Ja pamiętam i Marcin pewnie też pamięta dyskusję po tym, jak z 20 lat temu we Francji wycofano się z powszechnej obowiązku służby.
To było więcej niż 20 lat temu, to było za Jacques'a Chiraca, więc wydaje mi się, że to była druga połowa lat 90.
I ludzie wskazywali na inny aspekt tego. Wyciągać roczniki młodych mężczyzn z blokowisk i przedmieść tylko po to, by rozbijać istniejące tam struktury klanowe, rodzinne, gangsterskie czy kibicowskie. Nie dlatego, że Francja szykuje się na wojnę albo że trzecia RP szykuje się na wojnę, ale dlatego, że jest społeczny użytek z tego, które mogą na złą drogę.
Mało tego, im rezerwiści są tak rozumiane rezerwy, prawda, że cały przeszkolony rocznik jest w ogóle do niczego niepotrzebny, wojskowo jest kontrproduktywny, bo jeżeli używają armii zawodowej, złożonej z wysoce wyspecjalizowanych profesjonalistów, którzy są zrzucani na spadochronach gdzieś w Afryce, czy pomagają zestrzeliwywać pociski Hutich nad Jordanią, to nie są przecież poborowi, którzy przeszli ZSW.
Tak.
Natomiast tak, z powodów społecznych podawano, że ludzie o różnych religiach, różnych kolorach skóry, różnym pochodzeniu etnicznym, różnym pochodzeniu klasowym służyliby w jednej jednostce, nawiązywaliby przyjaźnie, społeczeństwo byłoby bardziej spójne. Ten argument był bardziej polityczny niż wojskowy.
I on wracał w Polsce, no bo w Polsce, kiedy z kolei likwidowano pobór, no to był rok jakiś, dyskusje trwały o tym w połowie pierwszej dekady lat 2000. I wówczas ten argument był istotny w kontekście twojego rodzinnego miasta, ale także Wałbrzycha, ale także wielu innych miast dotkniętych surowo transformacją, gdzie bieda i wówczas istniejące jeszcze olbrzymie bezrobocie tworzyły różne patologie i wtedy to wracało na zasadzie dyskusji o tym, czy no okej, nie szykujemy się na żadną wojnę, ale trzeba coś zrobić, żeby ci młodzi mężczyźni, wtedy rzeczywiście nie mówiono o kobietach, wyszli z tych środowisk albo po prostu zdobyli wykształcenie czy kompetencje, bo tu wrócę do innej rzeczy. Na przykład funkcją służby wojskowej w Stanach Zjednoczonych jest nie tylko strzelanie do cywilów w Afganistanie i zrzucanie bomb na dzieci gdzieś tam, tylko jest także to, że ludzie otrzymują wykształcenie, koneksje, dowiadują się, armia bada ich kompetencje w różnych dziedzinach, pomaga ukierunkować. Ja tylko dodam od siebie, że jako pacyfista w ogóle widzę jeszcze inny zupełnie pozytywny aspekt powszechnego obowiązku szkoleń czy powszechnej służby państwowej, mianowicie też taki. Istotne jest to, że w ogóle to pomaga ludzi ze sobą jakoś połączyć, nauczyć odpowiedzialności, poznać z innymi, stworzyć okazję do tego, by spędzili czas w towarzystwie innych, a być może część z nich znajdzie w sobie żyłkę państwowca.